Klemensa Augusta Ferdynanda Marię Hiacynta Wittelsbacha, urodzonego 16 sierpnia 1700 roku w Brukseli i zmarłego 6 lutego 1761 roku w Ehrenbreitstein.
17 sierpnia, panienko. 71. urodziny dziadka.
Był księciem bawarskim, księciem elektorem Kolonii, arcykanclerzem Włoch, arcybiskupem Kolonii, biskupem Ratyzbony, Münster, Paderborn, Hildesheim i Osnabrück.
W tym również Hamburga.
Pochodził z rodu Wittelsbachów. Był synem księcia elektora Bawarii Maksymiliana II Emanuela i księżniczki Teresy Kunegundy z Sobieski. Jego dziadkami byli książę elektor Bawarii Ferdynand Maria Wittelsbach i Henrietta Adelaida Sabaudzka oraz król Polski Jan III Sobieski i Maria Kazimiera d'Arquien Marysieńka. Dziadek Klemensa Augusta, król Jan III Sobieski, urodził się 17 sierpnia 1629 roku w Olesku, a zmarł 17 czerwca 1696 roku w Wilanowie. Pochodził z magnackiego rodu Sobieskich, był marszałkiem wielkim koronnym, hetmanem wielkim koronnym i od 1674 roku królem Polski.
Cesarz Karol VII, brat Klemensa Augusta.
Jego 22-letnie panowanie było okresem stabilizacji Rzeczpospolitej po powstaniu Chmielnickiego, wojnie polsko-rosyjskiej i potopie szwedzkim.
Cesarz rzymski 50, król niemiecki,
Ten wybitny dowódca wojskowy był popularny wśród poddanych.
żona jego,
Jego zwycięstwa odniesione w wojnie z Imperium Osmańskim umocniły jego pozycję polityczną.
wnuk niezwykłego Jana III Sobieskiego, który jest 11 listopada 1703 roku w niebie.
Najważniejsze zwycięstwo odniósł w bitwie pod Wiedniem w 1683 roku. Po tym wydarzeniu Osmani nazwali go Lwem Lechistanu, a papież Innocenty uhonorował go tytułem Fidei Defensor, obrońcy wiary.
Dziadek cesarza.
Uważany jest za jednego z najwybitniejszych polskich monarchów i wodzów.
Żona cesarza, siostra polskiej królowej.
Klemens August był czwartym synem i piątym dzieckiem Maksymiliana II Emanuela i Teresy Kunegundy, córki Jana III Sobieskiego.
W Hamburgu uroczystości.
I był w ten sposób w połowie Polakiem.
Król Polski, siostra.
Jednak nie odwiedził nigdy Polski. Miał dziewięcioro rodzeństwa i pięcioro rodzeństwa przyrodniego po ojcu. Jego brat Karol Albert był księciem elektorem bawarskim i późniejszym cesarzem Świętego Królestwa Rzymskiego Karolem VII. Inny brat, Ferdynand Maria, był cesarskim feldmarszałkiem. Jan Teodor był biskupem Ratyzbony, Freisinga i Liège. Klemens August był od najmłodszych lat przeznaczony do kariery duchownej. Studiował w Rzymie. Jako piętnastolatek został koadiutorem biskupa w Ratyzbonie, a w roku następnym ordynariuszem tej diecezji.
W wieku 19 lat otrzymał biskupstwa w Paderborn i w Münster. W listopadzie 1723 roku sięgnął po jedną z najbardziej prestiżowych godności kościelnych w Rzeszy, tytuła arcybiskupa Kolonii. Tym samym wszedł do grona elektorów mających wpływ na obsadę tronu cesarskiego. Rok później został biskupem Hildesheimu i w roku 1728 Osnabrücku. Jako koloński książę biskup był Klemens August równocześnie władcą księstwa Westfalii, historycznej krainy, do której należało również miasto Attendorn. Przez współczesnych był nazywany Panem Pięciu Kościołów. Był jednym z najważniejszych książąt Rzeszy. Jego politykę zagraniczną charakteryzowały częste zmiany sojuszników. Podczas wojny sukcesyjnej polskiej opowiedział się po stronie Francji, pozwalając przejść jej wojskom przez swoje terytoria. W czasie wojny sukcesyjnej austriackiej wspierał swojego brata w staraniach o koronę cesarską i to on koronował Karola VII we Frankfurcie nad Menem. Klemens August Wittelsbach rezydował głównie w Bonn, gdzie utrzymywał ogromny dwór. Otaczał się przepychem, zbudował kilka wspaniałych rezydencji i pałaców. Prowadził bardzo kosztowny tryb życia. Jego legendarne barokowe ceremonie kościelne onieśmielały wiernych swym przepychem.
Był cesarzem.
Zmarł nagle 6 lutego 1761 roku na zamku w Ehrenbreitstein.
Otruty, tak jak jego mama.
Pochowany został w katedrze w Kolonii.